Idę i myślę i nie wiem, co myśleć. Myśli jak uderzenia bata, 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 brat, brat. Nie ma już miłości dla mnie i mojego brata. To zabija mnie od środka, wpędza ogień, zgasi.
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <laughs> dzisiaj wyczytałem, że posłowie Platformy Obywatelskiej złożyli w Sejmie projekt ustawy w sprawie tak zwanej mowy nienawiści. Chcą zmienić artykuł kodeksu karnego, artykuł 256, dotyczący nawoływania do nienawiści na tle różnic etnicznych, rasowych i tego typu rzeczy. Chcą, żeby ten artykuł brzmiał w ten sposób, słuchajcie. Kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa lub nawołuje do nienawiści wobec grupy osób lub osoby z powodu jej przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, politycznej, społecznej, naturalnych lub nabytych cech osobistych lub przekonań, podlega karze grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawieniu wolności do lat 2. <laughs> No i się przeczytałem ten ich pomysł, no i się uśmiałem. Po pierwsze, tutaj zmiana jest taka, że na przykład piszą o tych naturalnych lub nabytych cechach osobistych <clears throat> i chodzi o tą przynależność polityczną. To jest, że za to będzie można karać, jeżeli oczywiście ta ustawa przejdzie. No śmiech na sali, no. Słuchajcie, śmiech na sali. Kto zaczął w ten sposób rozmawiać? Kto zaczął w ten sposób gadać? Skąd szedł przykład? Przykład szedł z góry i z jednej, i z drugiej strony obrzucanie się błotem, mówienie o dorzynaniu w watach ze strony PO, jak i mówienie o rozstrzelaniach czy innych tam kurna zdrajcach i tego typu. Tu chodzi również o to, że karane również były takie teksty, zarzucanie zdrady i tak dalej, i tak dalej, no bo to powoduje nakłanianie społeczeństwa tępego do przemocy, prawda, do takich ludzi, którzy dopuścili się na przykład tej prawdopodobnie zdrady, prawda? Skąd taki idiotyczny pomysł? No nie wiem, no po prostu to nie przejdzie. Przede wszystkim to jest tak, jakby ktoś łaził pan Heniek i srał sąsiadom w ogródku, a potem nagle jako radny zagłosowałby, że jeszcze raz ktoś zobaczy się na sraniu, to normalnie dostanie działę. To jest na tej samej zasadzie. No. Sami politycy dają taki przykład i ten przykład idzie w dół do tempoli, którzy po prostu muszą mieć jakiegoś wzór do naśladowania albo nie mogą być sami myśleć, tylko myślą tak, jak mówi im się w telewizji. I sami politycy teraz chcą tą sytuację w ten sposób prostować, zamykając Możliwość teoretycznie żadnej, bo wiecie, co się będzie działo. Tu do tego będą wrzucane wszelkie rzeczy, które ktoś będzie na przykład się nie zgadzał z polityką czyjąś, albo nie będzie się zgadzał z działalnością organizacji homoseksualistów, albo z działalnością prawicowców, albo lewicowców, albo murzynów, albo żółtych, albo tego. I w tej chwili będzie można to, będzie ciśnienie na to, żeby tutaj pokazać, że ta ustawa działa, jak ona przejdzie. <clears throat> To jest kolejne pozbawienie, kolejny przepis, który będzie wpływał na wolność słowa. Ja nie jestem za tym, żeby nawoływać do rozstrzeliwań, morderstw i tego typu rzeczy, czy mówić, ty skurwysynu powinieneś wisieć, bo wierzysz w to albo w tamto. Ale ja będę ostatnim, który poprze zamykanie możliwości głoszenia pewnych poglądów. Jest wolność słowa, czy nie jest? Rozwiązanie wydaje się takiej sytuacji, która... Znaczy inaczej. Ja już mówiłem, że rozwiązania tej sytuacji to raczej nie ma, ponieważ jest taka eskalacja nienawiści w społeczeństwie, taki podział, że już tutaj rozwiązania żadnego nie ma. Nie wierzę w to, że kiedykolwiek ten podział zostanie zasypany bez jakichś ekstremalnych wydarzeń, które mogą do zasypania tego podziału doprowadzić. Ale na pewno nie doprowadzi do tego ustawa. Jedyne wyjście, oczywiście wyjście z pogranicza fantazji, ale czasami takie wyjścia nachodzą, to wprowadzić z powrotem instytucję pojedynku. Jeden drugiemu, bo to chodzi mi przede wszystkim o polityków, no to stamtąd idzie przykład. Jeden drugiemu polityk powie coś na przykład u Lisa w programie, że ty taki owaki, to złama się kutany albo coś takiego. Proszę cię bardzo, rękawiczka w gębę, kurna, jutro, nie wiem, na polach mokotowskich na 30 kroków z pistoletów. I strzelamy się, i wszystko. Albo na gołe pięści do pierwszej krwi. I wszystko na temat. I szybciutko by zaraz każdy język trzymał z zębami. No, oczywiście być może nie Janusz Korwin-Mikke, ponieważ ma pistolet i podobno z niego dobrze strzela, także <laughs> on raczej by się pojedynków nie bał. No i żeby było ciekawe, Jarosław Kaczyński, nie wiem czy wiecie, też ma taki malutki pistolecik. Kiedyś chciał Tuska w windzie odstrzelić, kiedyś o tym opowiadał w wywiadzie z Heleną Tolańską, która z nim przeprowadzała wywiad. No to jest jedyne wyjście. No słuchajcie, żyjemy po prostu w jakiejś abstrakcyjnej rzeczywistości, która jest coraz bardziej śmieszna, a zarazem tragiczna. No i po prostu się... Płakać się chce. No słuchajcie, no ze śmiechu przede wszystkim. Przede wszystkim ze śmiechu.
Nie wiem, ciekawe, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Inna sprawa, jeszcze inna sprawa, że no, i tak mamy niewydolne sądy. Wiecie, ile będzie, jeżeli by to doszło do tego, jeżeli rzeczywiście tutaj ludzie by się zawzięli, no wszyscy. Przecież sądy już w ogóle by zostały zapaćkane. Takie sprawy będą się toczyć, potem odwołania, trzecia instancja, piąta, dziesiąta, dwunasta. Grzywny, ten obrażony, który by przegrał, znaczy ten, który mowę nienawiści nie napierdzielał, przegrałby w sądzie, dostałby grzywnę, on by się obraził, on by nie zapłacił, bo on powiedział, że nie uznaje tego reżimowego sądu na przykład, <laughs> albo coś takiego. No słuchajcie, no to jest powtórka z rozrywki tego, co się działo przed zaborami. No. Jesteśmy jako organizm państwowy, może inaczej, jako społeczeństwo nie istniejemy po prostu. Nie ma nas. Jesteśmy bandą pentaków. Wszyscy. Która dała się wodzić za nos przez 20 lat i wierzyła we wszystko, co widzi w telewizji. Albo słyszy od swoich, nie wiem, trybunów ludowych. No. Na razie, trzymajcie się, cześć.